Cześć, witajcie! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam smakołyki dla mojego psa, które niedawno kupiłam. I tak, pierwszą rzeczą będą paski mięsne z kurczaka. One są z Active Pet. Je kupiłam dzisiaj w Biedronce. I one wyglądają tak. Następną rzeczą są takie ciasteczka z czapi. One kosztowały 5,30. Jest w tym opakowaniu 180 gram. Takie. Następną rzeczą są takie czerwone ciasteczka. One kupiłam w sklepie Kaufland za około 4 zł. Takie opakowanie, dosyć spore. Następnie są takie sandwicze, takie paseczki. I tak, ja je pocięłam na takie mniejsze kawałeczki. I u mnie w zoologicznym koło domu one kosztują za jeden paseczek 50 groszy. I też ostatnio kupiłam takie kosteczki w różnych kolorach. I one są naprawdę bardzo tanie, bo chyba za tyle kosteczek zapłaciłam tylko 50 groszy. Więc tak, to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Do zobaczenia w następnym odcinku.